Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z krzyżóweczką za trzy euro. Krzyżóweczka w trzech sztukach. Y, oczywiście do połowy już tutaj zaczęłam zdrapywać, żeby było szybciej. Y, no i zaczniemy sobie może od, y, po kolei, od tej, którą mam tutaj z brzegu, a jest to krzyżówka, w której bonusie nie, utworzy, nie odsłoniła się jeszcze ani jedna literka, więc jestem ciekawa, um, czy tutaj cokolwiek może jeszcze się zadziać. Także, ym, więc tak. Szukamy literki M. Jestem ciekawa, czy w bonusie będzie jakaś litera. Jeszcze połowa do zdrapania, więc całkiem możliwe. Teraz literka W. Dalej C. No i właśnie jest ta pierwsza bonusowa. Dalej tutaj H. I druga bonusowa. H, H, H. Nie widzę. A jeszcze jest tutaj. Dalej I. Dalej mamy A. I A nam tutaj tworzy wyraz i to jest chyba pierwszy. No, nie było dużo tych literek A. G. Dobra, dalej. Teraz mamy R, O i proszę, i tym sposobem do bonusa brakuje nam tylko jednej. R, R, R. No ale to E to by nam chyba tutaj zrobiło więcej niż ten bonus. Chociaż może i nie. I było. Dobra. F jest w gwiazdce. No było tylko trzy razy. Nie, cztery. M tutaj było. Tutaj jeszcze było M. No i co? Odsłaniamy ostatnią i to będzie literka T. Tutaj nam tworzy drugi wyraz.
Tutaj jest jeszcze, no ale nie było N. Tu nas N blokuje, tu mamy jeden, tutaj mamy, tutaj jest ten drugi. E nie było, N nie było, Z nie było, L. L też nie było, także poza tym no już nic tutaj nie ma, także zobaczmy sobie, co by było w bonusie. Dyszka, także, ale niestety. Przechodzimy sobie do kolejnej. Jest kolejna. Drapiemy K. Tworzy nam się wyraz, taki króciutki. H. Jest tu. Jest jeszcze tutaj. Jeszcze tu. I tu. U. Jest U. Kilka razy. Dalej D. D jest tutaj. Jeszcze tu. No E znowu. Ale to by nam zrobiło za dużo, wydaje mi się. Z. Z chyba nie było. Dalej M. M jest w bonusie. Do bonusa brakuje nam dwóch. O i S. Y. Przepraszam za hałasy. Y już więcej nie ma. G. Tutaj nam tworzy wyraz. Chyba drugi, tak? Tak, drugi. Tu jest jeden, tu jest drugi. X. X jest tylko raz i ostatni S. No ale nie było O. pięćdziesiąt by było, ale nie było O. S jeszcze jest tutaj. No jeszcze tutaj. Ale to E nas wszędzie blokuje. E to już by po prostu zrobiło chyba całą krzyżówkę. S. Czy gdzieś jeszcze? P nie było.
No nie, wszędzie brakuje E. Także wychodzi na to, że ta druga krzyżóweczka jest również przegrana i przechodzimy sobie do ostatniej. Tutaj do bonusa brakuje A i G. Jak Aga. W. Mamy. J. Jest. M. M jest. U. O, no tam by się przydało. O, tutaj nam robi wyraz. Jeden. R by się przydało. Z. Z nie widzę. C. Jest drugi wyraz. H. I. Czyli bonusu już nie będzie. Tutaj pięćset. Hmm. Y. No cóż, wychodzi na to, że te krzyżóweczki chyba były puste. Nic tutaj nie udało się utworzyć, tak więc no ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Um, jeśli tak, to zostawcie łapkę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Zachęcam również do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!